Czemu aż 75% ludzi czuje się zagubionych, szukając sensu życia? Czas odkryć prawdę. Sens życia nie jest zapisany w gwiazdach ani w książkach. To ty go tworzysz. Twoje pasje, marzenia, relacje z innymi to pociągnięcia pędzla na płótnie twojego istnienia. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, co sprawia, że czujesz, że żyjesz. Czy to dreszczyk emocji związany z przygodą, ciepło miłości, czy radość tworzenia? Jak to mówią, cudze chwalicie, swego nie znacie. Czas poznać siebie. Sens twojego życia to wyjątkowe dzieło sztuki, namalowane twoimi doświadczeniami i wyborami. Ciesz się swoją podróżą, szukaj tego, co rozpala twoją duszę i pamiętaj, tylko ty możesz określić swój prawdziwy cel. Trochę jak warszawiak na rowerze, sam wyznacza swoją trasę. Więc jaka będzie twoja historia? Płótno należy do ciebie. Spraw, by było niezwykłe, jak nocny spacer po starówce.